Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj rewanż z uroczyskiem, stanowisko numer 13. Kolega stanowisko numer 14. Ostatnio na siódemce była porażka, jeden amur, ale no na całym stawie się nic nie działo. Tym razem spróbujemy na 14 i lecimy się rozkładać. No i mamy rybę. Ile od wywiezienia?
Nie wiem, 20 minut. 20 minut.
I holujemy. Branie to był opad na bergamotkę.
Na IQ. Dirigu.
No i holujemy. Ale może być kloc, bo branie takie delikatne. No i odjazdy robił fajne, więc zobaczymy. Mamy jesiotra. 16 kilo jakoś.
1,30 m. Czekaj. Strasznie ciężko.
Strasznie jest długi. Do slinga się nie zmieścił. Fest długi jesiotr.
Taki jest.
Gruby nie jest, ale strasznie długi. I lecimy z nim do wody.
Mamy pierwszą dwudziestkę. Pojedynczy orzech tygrysi na IQ Dirigu. 130 metr, nie pod sam marker. Oj kurczę, piękna rybka. I mamy
To ma 14.
takiego pięknego klamota.
Ja obok jest jeszcze drugi, w drugiej kołysce.
I lecimy do następnej rybki. Mamy drugą rybę, pełnołuski 15 kg. Na slip Diriga z Vitali Bitesem Dumbbellsem, Waftersem. I mamy taką piękną pełnołuską, pełnołuskiego karpika. Waga około 15 kg. Miejmy nadzieję, że widzimy się przy kolejnej rybie.
Mamy karpia. 17,5 kg. Wafter z Vitali Bites na Slip Dirigo. No i mamy takiego pięknego karpika. Miejmy nadzieję, że widzimy się przy kolejnej rybie.
No i doczekałem się w końcu brania. Nawet nie wiem, na co wywieziony. Wiem tylko tyle, że na haku jest orzech. I podnęcony takim mocnym cukrowym orzechem. No ale te hole mi się tu nie podobają. No idzie po prostu... Lekko idzie, no. Po prostu idzie jak taka kłoda, no. Nie odjeżdża i nic, no te hole są takie średnie tu, ale no... Tu się przyjeżdża po ryba, a nie po hole, więc... Może go doholuję, może nie i pokażemy. Mamy karpia około... Sling około kilogram, kilo 100. Coś koło 13 kg. No, lekki. No kurde, jednak nie. No to około no poniżej 15 delikatnie. Coś 14 900. Coś takiego. Mamy karpia około 14 900. Do 15 trochę brakło. Pełno łuski. No ładny karp, ale tej masy mu jeszcze trochę brakuje.
Taki karpik. Na orzecha podsypane dużo konopia, rzepik, orzech i pszenica. Dosyć, dosyć na grubo. I wypuszczamy go. Ta sama wędka, wszystko to samo. I mamy kolejną rybę, też wywiezione, bo wcześniej nie mówiłem. Daleko, bardzo daleko, bo naprzeciwko mnie idealnie nie ma żadnego stanowiska, więc mogę wywozić i pod przeciwległy brzeg. A ja mam tak wywiezione pod, powiedzmy, te 300 metrów, więc mam daleko, jeszcze daleko, daleko za marker. I chyba wszystkie wędki będę dawał faktycznie daleko, bo widzę, że tam te karpie są na środku. Bliżej za bardzo ich nie ma, więc będę wszystko chyba przewoził dalej i pokażemy my wam go na kołysce, jeśli go wyładuję. Widzowie, prawdopodobnie chyba nowe PB. Pokaż to, no jest ogromny, no mówiłem od razu, że będzie koń. Pojedynczy orzeszek i bierzemy go na kołychę. No i <laughs> ważymy go.
Stój mały. Ej, stój maleńki.
No trochę go jest.
Ja pierdolę, nie dźwignę go tak.
No. Ważymy go.
Jedną stronę tu, a jedną tu.
No trochę ma.
O kurwa, nie, no w chuj.
No daj drugi.
Ja pierdolę.
25, tak jak ja powiedziałem. 25.
25 800.
25 800. 25 800.
Ale jesteś lamy.
Ja pierdolę. No i nowe PB. Ile? 28, 25, 25 800.
800. Tak.
Niemożliwe. Ogromny jest, no jest na całą kołyskę, jest. Nie mam pytań.
Przeogrom.
Karp pobrał z daleka, bardzo daleka i jeden malutki orzeszek.
Kurde, największa ryba, jaką widziałem, nie?
I wszystko. Nie wiem go podnieść.
Daj go.
Czekaj.
Spróbuj go wyżej dać.
Jeszcze raz go pokażę. Nie umiem go unieść. 25 800. Piękna ryba. I lecimy do wody. Czekaj, najpierw go pokażę.
No i nie trafił.
25 800.
A tu masz jeszcze jedno do ciepła.
Pięknie. Uuu.
Nie umiem go podnieść.
Teraz nim płyń, odpłyń z nim tam 300 metrów.
Przepraszam was, ale jeszcze ten ostatni raz. Nie umiem go wyjąć nawet. Podejdę do ciebie trochę.
Dawaj. Nie ma co.
Nie podniosę go. Tak spróbuję na nodze. O! 25 800!
Jest git.
Płyniemy z nim.
Którego płyń na ten 300 metry odprowadzić. Poszedł.
Odprowadzę go. Obracaj się.
Dobra, już kończę.
Poszedł. No i rola. Mamy kolejną rybę. Smarowany kołowrotek. Chodzi jak bajka. I to mi się zdaje, że jest chyba na orientalnego kryla. Nie pamiętam, czy to zmieniałem, czy nie. Zobaczymy na brzegu. Ale no idzie też, jakby miał być taki... Jakbym miał dawać, to no pod dwójkę, szczerze mówiąc. On idzie pod dwójkę. Ja bym mu dał takie 20 albo takie 18-19, szczerze mówiąc. Idzie zajebiście jak na razie. Jak na te karpie na uroczysku. Wywiezione tym razem dosyć blisko. Myślę, że tu nie ma za bardzo jednej zasady, że w tym miejscu akurat biorą, ponieważ jeździły nam ze środka, za środkiem, dosyć bliska i no wszystko się sprawdzało, więc też go może doholujemy i wam go pokażę. A więc tak, no jednak była to truskaweczka, taka tonąca. No i karp się wypiął pod samym brzegiem, bo <laughs> Bożej poleciał ma właśnie karpia. No i nie miał mi go za bardzo kto podebrać, no i mi odjechał gdzieś. Tutaj był już, nie umiałem go sam podebrać i taki lampasik, coś koło 17, myślę, 18 kg. No ale poszedł i idziemy do Błażeja.
Enchanté. Enchanté.
Tak, jedna z ostatnich wózek na noc. Pszenica z konopią. Dużo orzeszka fermentowanego. Ogólnie wszystko na grubo. I na hak orzeszek. Orzech już jest taki, jak widzicie, podfermentowany. Taki glucik się robi.
Więc fajnie. I wywozimy. Się nie chcę wyostrzyć dokładnie tam. Godzina 5 i mamy karpia. Pojechało znowu na pojedynczego orzecha. Karp o masie 18 kg. Już wam go pokazuję, jest króciutki, ale jest gruby. Ciężko go normalnie aż chwycić mi jest. No wiadomo, no nie jest to 25, ale piękny karp. 18 kg. Strasznie gruby. Taki lampasik. Wywiozłem daleko, około tam ten powiedzmy 220, 25, 30 metr. Wydaje mi się, że coś takiego to jest. Zasypane na grubo. Jeszcze raz wam pokazuję tego pięknego karpia. Jeszcze. I lecimy z nim do wody.
No, gratulacje.
Dziękuję.
Cześć panowie. Cześć. Macie kable może rozruchowe? Nie. Auto siadło? Nie, nie mam. Tam widzę chyba, ale coś mi jeszcze
A więc tak już, no, mamy koniec zasiadki. Godzina około 9, trochę przed, więc już jesteśmy praktycznie cali zebrani. No i no co, no podsumowanie jak zawsze. Przepraszam was za gorszą grafikę trochę na tym nagraniu, ale <laughs> no nie ukrywam, że mi brakuje trochę pamięci i muszę w trochę właśnie gorszej grafice sobie teraz nagrać, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. No i tak, mianowicie jakbyście tu przyjeżdżali, polecam wam głównie małe przynęty, właśnie najlepiej zawsze moim zdaniem jest tak dobierać przynęty to, na co inni za bardzo nie łowią. Mianowicie wiele tutaj jest poradników, jak łowią na bałwanki, nie bałwanki, same tonące. No a jak widać sam pojedynczy orzech, malutki orzeszek zasypane po full. No działa no. Karp 20 kg i 20 prawie 6 kg wyjechał właśnie na takiego małego orzeszka.
Również dużo brań na pojedyncza dwudziestka z Massiva truskaweczka. Wszystko tak zasypane jeszcze kulami, żeby się nic nie wyróżniało, żeby nie było żadnych bardziej jaskrawych kolorów, żeby się nic nie wyróżniało. Czyli powiedzmy zanętowe kulki, takie brązowo-czerwone, kuleczka czykowa też brązowo-czerwona i wszystko na QD rigu, mikrokrętlik. No i tak naprawdę tyle, no sypać grubo, ja sypałem dużo orzecha fermentowanego, już taki glut się z niego robił, konopia, pszenica, rzepik. No kulki moim zdaniem są tu trochę zbędne, kulkami też sypałem, jakichś efektów dobrych nie było, więc przyjeżdżajcie i samymi właśnie ziarnami sypcie, no jest to moim zdaniem lepsze, no jest jednak kule trochę kosztują, a jak widać się jakoś nie sprawdzają, więc no jak mówię, same ziarna, wywózka daleko, około, mieliśmy jednego karpia właśnie bliżej, a około 150 metr, ale wszystko moim zdaniem najlepiej z daleka, około 200, 250, 230 metr, więc no tak naprawdę to by było chyba na tyle. Piękna zasiadka, PB, ładnie połowiliśmy, więc dziękuję wam za oglądanie i do kolejnego odcinka.